Raz, dwa, trzy. Bielany!
Niech Bóg was pocieszy. Wiem ponadto, że nie tylko ta rzecz was zasmuca, ale także fakt, że podczas gdy inni zdobyli kościoły przemocą, wy tymczasem jesteście wypędzani ze swoich miejsc. Oni bowiem trzymają miejsca, ale wy apostolską wiarę. Oni są, to prawda, w miejscach, ale poza prawdziwą wiarą, podczas gdy wy jesteście poza miejscami, ale wiara jest w was. Zastanówmy się, co jest większe, miejsce czy wiara? Najwyraźniej prawdziwa wiara. Kto zatem stracił więcej lub kto posiada więcej? Ten, kto posiada miejsce, czy ten, kto posiada wiarę? Zaprawdę dobre jest miejsce, gdzie głosi się wiarę apostolską. Święte jest, jeśli tam mieszka święty. Ale wy jesteście błogosławieni, którzy przez wiarę jesteście w Kościele. Mieszkacie na fundamentach wiary i macie pełne zadowolenie. Nawet najwyższy stopień wiary, który pozostaje wśród was niezachwiany. Przyszła ona bowiem do was z tradycji apostolskiej i często przeklęta zazdrość chciała ją zachwiać, ale nie zdołała. Wręcz przeciwnie, próby takie raczej ich odcięły. Albowiem tak jest napisane: Ty jesteś synem Boga żywego. Piotr wyznał to przez objawienie Ojca i powiedziano mu: Błogosławiony jesteś, Szymonie Bajrona, bo nie objawiły ci tego ciało i krew, lecz Ojciec mój, który jest w niebie. I cała reszta. Dlatego nikt nigdy nie zwycięży waszej wiary, umiłowani bracia, bo jeśli kiedykolwiek Bóg odda kościoły, a myślimy, że odda, to jednak bez takiego przywrócenia kościołów wiara jest dla was wystarczająca.
I aby nie wydawało się, że mówiąc bez Pisma Świętego mówię zbyt ostro, dobrze jest doprowadzić was do świadectwa Pisma Świętego, ponieważ przypomnijcie sobie, że świątynia rzeczywiście znajdowała się w Jerozolimie. Świątynia nie była opuszczona, najechali ją obcy. Skąd też świątynia znajdowała się w Jerozolimie? Ci wygnańcy zeszli do Babilonu na mocy wyroku Boga, który ich sprawdzał, a raczej poprawiał, jednocześnie objawiając im w ich ignorancji karę za pomocą krwiożerczych wrogów. I obcy rzeczywiście zajmowali to miejsce, ale nie znali Pana tego miejsca, podczas gdy On nie odpowiadał ani nie mówił. Zostali opuszczeni przez prawdę. Jaką więc korzyść przyniosło im to miejsce?
Bóg powołał księży rzymskokatolickich, żeby byli duchowymi przewodnikami ludzi, czyli żeby prowadzili ludzi dobrze, a więc do wnętrza Kościoła rzymskokatolickiego, do sakramentów, do Maryi i na głębie mistyki katolickiej. Tymczasem wielu kapłanów rzymskokatolickich nie tylko nie prowadzi ludzi do wnętrza Kościoła rzymskokatolickiego, ale oni wręcz wyprowadzają polskich katolików na zewnątrz Kościoła rzymskokatolickiego, czyli do protestantów. I robią to pod płaszczykiem dzisiejszego ekumenizmu i pod płaszczykiem katolickich wspólnot przyjaźniących się z protestantami. To pod waszym duchowym prowadzeniem, szanowni księża, zakonnicy i biskupi, polscy katolicy zaczynają mieć problemy duchowe. I to pod waszym duchowym prowadzeniem polscy katolicy sami już nie wiedzą, co jest katolickie, co protestanckie i w co w ogóle mają wierzyć i komu mogą ufać. Co wy w ogóle robicie z polskim Kościołem rzymskokatolickim? Dlaczego ciągniecie go na dno? Wasze duchowe prowadzenie i wasze duchowe rozeznanie przynosi zgniłe owoce i katastrofalne skutki w życiu wielu polskich katolików. A przecież to jest wasza odpowiedzialność i to wy, księża i biskupi rzymskokatoliccy, jesteście odpowiedzialni przed Bogiem za duchowe prowadzenie i rozwój polskich katolików. A nade wszystko nie bronicie depozytu wiary Kościoła rzymskokatolickiego. Co z was za księża i co z was za sługi Boga?
Przecież to wy, poprzez całokształt waszej działalności oraz wasze wypowiedzi i wasze złe duchowe prowadzenie podmieniacie nam Kościół Chrystusowy. Co z was za księża? W swoim sumieniu uważacie, że nie robicie nic złego, ale jest pewne zdanie w Piśmie Świętym, które dotyczy również was, drodzy księża, zakonnicy i biskupi. A brzmi ono następująco. Ale gdybyśmy nawet my, albo anioł z nieba, głosił wam Ewangelię różną od tej, którą wam głosiliśmy, niech będzie przeklęty. Galatów jeden osiem. Może czas się zastanowić nad prawdziwością Ewangelii, którą głosicie, drodzy księża, zakonnicy i biskupi rzymskokatolicy z ekumenizmu. Czujecie się absolutnie bezkarni, bezkarni, bo nikt nie zwraca wam uwagi ze względu na szacunek do kapłana. A wy robicie sobie wszystko, co tylko chcecie i wszystko, na co tylko macie ochotę. Ale w tej chwili wy, księża, zakonnicy i biskupi z ekumenizmu, przekroczyliście już wszystkie możliwe granice, w tym wszystkie możliwe granice moralności i zdrowego rozsądku. Kto wam pozwolił prowadzić polskich katolików do ekumenizmu i do protestantów? Kto wam na to pozwolił? Polak, a zwłaszcza polski ksiądz czy biskup, nie dopuszcza się tak haniebnych czynów wobec polskich katolików i Kościoła rzymskokatolickiego w Polsce, których dopuszczacie się wy, księża i biskupi w ekumenizmie. Żaden święty Kościoła rzymskokatolickiego nie prowadził ludzi do protestantów, lecz raczej udowadniał, że protestanckie nauki są błędne i heretyckie. W obliczu tak wielkiej waszej zdrady, których dopuściliście się, dopuszczacie się już od tak długiego czasu, przy jednoczesnym braku nawrócenia i skruchy, hańbicie wasze kapłaństwo. Kiedy zamierzacie się opamiętać?